Siemano ekipo, witajcie na kanale. Dzisiaj mam dla was coś, co każdy gracz kocha. Cztery bezprzewodowe pady, każdy zupełnie inny, każdy z innym klimatem. To będzie trochę R G B, będzie trochę progamerskiego vibe'u, a nawet pad z wbudowanym ekranem. No powiem wam, że jest grubo. Lecimy po kolei. Na pierwszy ogień idzie EasySMX X piętnaście. Powiem wam tak, to jest taki pad, który wygląda na zwykłego budżetowca, a potem odpalasz go i BAM! R G B wszędzie, siedem trybów podświetlania, a, siedem trybów podświetlania, bateria tysiąc miliamperów, więc spokojnie pyka kilka dobrych godzin. Co ważne, działa praktycznie ze wszystkim, z P C-tem, Switchem, Androidem, iOS-em, więc niezależnie czy grasz na kompie, czy odpalasz Mario Kart na Switchu, ten pad ogarnia. Co do samego sterowania, input lag jest niski, gałki mają minimalną strefę martwą, więc każdy ruch rejestruje się mega szybko. W strzelankach daje radę, w bijatykach też czuć precyzję. Podsumowując, tak chcesz tani, świecący i uniwersalny kontroler, to X piętnaście to jest solidna opcja na start. A zanim przejdziemy dalej, mała przerwa na coś fajnego dla Was. Jeżeli sami myślicie o zakupie sprzętu albo czegokolwiek w tej apce, to mam dla Was kodzik, wyświetla się tutaj. Wpisując go, dostajecie pakiet kuponów o wartości czterysta złotych. I naprawdę spore zniżki. Jest tylko jeden haczyk. Działa to wyłącznie na nowych użytkowników, więc trzeba po prostu założyć nowe konto. Więc jeszcze jak nie macie konta, to idealny moment, żeby skorzystać. I dziękuję. Czekaj. Także nie przegapcie tej okazji, wejdźcie na Temu i skorzystajcie z mojego kodu. A teraz wracamy do testów. Teraz coś bardziej pro. MACHENIKE G pięć Pro. Już po pudełku widać, że to ma być sprzęt dla graczy, którzy lubią trochę bajerów. To, tutaj mamy Hall Effect Sticky, czyli takie analogi, które się nie zużywają i nie mają driftu. To jest to ogromny plus. Do tego łączność jest pełna. Kabel Bluetooth i dwa przecinek cztery gigaherca, więc zero problemów, czy grasz blisko, czy z kanapy. Fajne jest to, że gałki praktycznie nie mają martwej strefy. Reagują nawet na malutki ruch. To się sprawdza w grach, gdzie liczy się precyzja, na przykład w F P S-ach. Jedyny minus, żeby osiągnąć maksymalny ruch, czasem trzeba mocniej popchnąć gałkę, ale da się do tego przyzwyczaić. Wygląda kozacko, świeci jak trzeba, działa stabilnie i w tej półce cenowej to naprawdę mocny konkurent. No i teraz wjeżdża boss tej stawki, Manamba One wersja druga. Słuchajcie, ten pad to już jest zupełnie inna liga. Pierwsza rzecz, ekran wbudowany w pada, serio, dwa cale wyświetlacza, na którym ustawiasz czułość gałek, Mapujesz przyciski, zmieniasz kolory podświetlenia i to wszystko bez żadnej apki. Normalnie wchodzisz w menu na padzie i klikasz jak chcesz. Do tego oczywiście Hall Effect Sticky, więc znowu zero driftu, mega precyzja, cztery dodatkowe przyciski z tyłu, magnetyczna stacja dokująca i polling rate osiemset herców, więc reakcja jest błyskawiczna. Jedyny minus: jest tak czuły, że czasem musisz go trochę okiełznać, bo potrafi być za dokładny, ale jak już go ustawisz pod siebie, to czujesz się, jakbyś grał sprzętem z e-sportu. No i oczywiście jeszcze ten futurystyczny wygląd. Powiem szczerze, że jest to mój faworyt. Kolorowy pad Gemin N J R. Na koniec coś totalnie innego. Kolo-, kolorowy, szalony pad Gemin R. I tutaj vibe jest prosty. To ma wyglądać i dawać fun. Wygląda jak graficzne graffiti, mega wyróżnia się na tle reszty. Jak ktoś lubi bardziej luźny klimat, chce, żeby pad był ozdobą na biurku, no to proszę bardzo. Działa jako bezprzewodowy kontroler do peceta i konsol, więc spokojnie można nim pograć. Nie ma tu takich kosmicznych bajerów jak w Manaba One, ale w kategorii ładny i działa, wypada naprawdę spoko. To jest po prostu pad dla ludzi, i którzy cenią styl, a nie jakieś bajery.
No i mamy to. Cztery różne pady, każdy dla innego gracza. EasySMX X piętnaście tani, świeci i działa ze wszystkim. MACHENIKE G pięć Pro, coś dla bardziej wymagających, którzy chcą precyzję. Mamba One, totalny kosmos, ekran, stacja, wszystko na bogato. No i Gemin J N J R, kolorowy styl dla luzaków. Dajcie znać w komentarzu, który z nich podoba wam się najbardziej i którego sami byście używali. A jeśli chcecie więcej takich, jeśli byście chcieli więcej takich testów, wiecie co robić. Subskrypcja, łapka w górę i widzimy się w kolejnym materiale.